Masz między 20 a 35 lat i zaczynasz myśleć o inwestowaniu? Doskonale, ponieważ masz największą przewagę, której zazdroszczą ci twoi starsi koledzy. To czas. Być może masz już trochę pieniędzy na koncie i myślisz, wypadałoby je jakoś zainwestować, a może dopiero chcesz zacząć. Czytałeś, że gdybyś 20 lat temu kupił akcje albo kryptowaluty za 10 tysięcy złotych, dziś byłbyś milionerem, albo słyszałeś o ludziach, którzy zwykłą pensję zamienili na wolność finansową w wieku 45 czy 50 lat. Nie milionerzy z Instagrama, tylko nauczyciele, pracownicy fizyczni czy może pielęgniarki. Ale kiedy przychodzi co do czego, pojawiają się pytania, w co inwestować, jak nie stracić pieniędzy, jak ogarnąć podatki i najważniejsze, od czego zacząć, żeby nie popełniać drogich błędów. Dlatego przygotowałem coś konkretnego, bezpłatną rozmowę 1 na 1, w której pokażę Ci krok po kroku, jak zacząć inwestować z głową, bez ściemy, bez ryzykownych cudów. Zostaw komentarz inwestuję i zaobserwuj ten profil, a ja pokażę Ci plan finansowy dopasowany do Ciebie.